O zdalnym nauczaniu i jego wpływie na życie szkół opowiada Danuta Szejnicka, polonistka w Gimnazjum im. Świętego Jana Pawła II w Wilnie, metodyk Narodowej Agencji Edukacji przy Ministerstwie Oświaty, Nauki i Sportu Litwy, prezes Stowarzyszenia Polonistów na Litwie.
Pandemia zmieniła nasze szkoły. We wrześniu uczniowie powrócili już do nauczania stacjonarnego. Jakie zmiany widzi Pani po tych 2 latach praktycznie nauczania zdalnego?
No, zmiany moim zdaniem są bardzo duże. Przede wszystkim można dopatrzeć się oczywiście w tych zmianach jak pozytywnych stron, no tak niestety i negatywnych. Z jednej strony za ten czas, za tak stanowczo krótki czas, ogromny postęp w cyfryzacji, w właśnie tych kompetencjach cyfrowych, prawda? Jak nauczyciele, tak zresztą i uczniowie musieli nauczyć się wielu nowych rzeczy, poznać znacznie więcej narzędzi technologii informacyjno-komunikacyjnych, aby móc nie tylko ze sobą porozumiewać się, ale i uczyć się i żeby ta nauka też przyniosła odpowiednie wyniki. Więc w tym aspekcie można mówić, że w ciągu dosyć krótkiego czasu przeskoczyliśmy nie po prostu do XXI wieku, a wręcz do XXI wieku, bo jeżeli jeszcze przed 2-3 laty tylko pewne narzędzia słyszeliśmy, mówiliśmy o tym, że dobrze byłoby wprowadzać, że dobrze byłoby w taki sposób zaczynać. Nikt sobie nawet nie wyobrażał lekcji zdalnej, tylko niektóre szkoły, powiedzmy, miały taki wypracowany sposób pracy. Natomiast teraz w tej sytuacji wszyscy musieliśmy do tego przyzwyczaić się, nauczyć się, odnaleźć się w tej nowej wirtualnej rzeczywistości. No i powiedzmy tak, że w niektórych aspektach poszło nie najgorzej, ale oczywiście są i takie pewne negatywne rzeczy, o których na pewno jeszcze wiele usłyszymy, ale pierwsze takie spostrzeżenia, co też mamy i od powiedzmy psychologów i to, co też nauczyciele sami obserwują, młodzież, która została w domach, Siedziała tylko przed ekranami. Było to też wielkie wyzwanie dla ich samodzielności, to czy potrafią skupić się, czy potrafią samodzielnie pracować, systematycznie pracować, czy potrafią też odnaleźć się w tej nowej wirtualnej rzeczywistości. Bo wbrew pozorom wyglądało na to, że młodzież zawsze jest bardzo zaprzyjaźniona z nowoczesnymi technologiami, ale to, kiedy trzeba było umiejętnie zastosować je w nauce, umiejętnie znaleźć informacje, krytycznie ją przeczytać, wybrać odpowiednio, dostosować do nowego tego, powiedzmy, formatu, to też no niestety okazało się, że czasami też sprawności zabrakło. No i oczywiście bardzo odczuły niektóre przedmioty, których specyfika wymagała bezpośredniego kontaktu. Na pewno znacznie trudniej było przeprowadzić, nie wiem, jakieś prace laboratoryjne. Z tego, co słyszymy, nieraz matematycy też mówią o tym, że specyficzny język matematyki, symbole, które trzeba byłoby w tej przestrzeni wirtualnej umiejętnie nakreślić, rysować, pisać, to też było nie lada wyzwaniem. No i oczywiście, powiedzmy, ten taki aspekt psychologiczny, to zamknięcie, które z jednej strony i znów w zależności chyba od sytuacji w rodzinie, w domu, od powiedzmy typu osobowości ucznia, dla jednych to sprzyjało. Słyszymy nieraz też takie opowieści i historie rodzice opowiadają, że dziecko odwrotnie wręcz odnalazło się podczas zdalnego nauczania, miało znacznie więcej czasu na to, żeby rozwijać swoje pasje. Jeżeli szczególnie dobrze miało opanowane technologie informacyjno-komunikacyjne, te wszelkie narzędzia, to mogło jeszcze bardziej, powiedzmy, tak rozwinąć skrzydła, jeszcze lepiej się odnaleźć w tym. Ale niestety też słyszymy takie historie, kiedy dziecko jednak bardziej jeszcze się zamykało i zresztą no niestety takich dzieci, uczniów, młodzieży jest znacznie więcej. Takie zamknięcie się, czasami popadanie w depresję, odizolowanie. Mimo wszystko młodzież powinna przebywać też w swoim otoczeniu, uczy się najlepiej w grupie, jedni od drugich i I tego jednak nie można byłoby zabrać.
Wydaje się, że najtrudniejsza sytuacja to sytuacja dzieci z rodzin z ryzyka socjalnego, bo wszyscy bardzo dbali o to, żeby dzieci otrzymały potrzebny sprzęt. Szkoły próbowały to nadrobić i władze oświatowe, ale przecież nie można się uczyć, jeżeli cała rodzina mieszka w jednym pokoju, a w wielu domach niestety tak jest. Czy jest szansa, żeby te dzieci jakoś nadrobiły te zaległości, które zrobiły przez półtora roku?
No tak, rzeczywiście. Sytuacja zdalnego nauczania najbardziej wpłynęła na osoby, które powiedzmy nie miały tak dobrych warunków do nauki zdalnej. Czasami to są dzieci z takiego pogranicza powiedzmy społecznego, ale też czasami rodziny, gdzie wszyscy byli zamknięci, prawda, i rodzice musieli pracować zdalnie, a dzieci musiały uczyć się, więc rodziny musiały jakoś tak odnaleźć się w tej nowej sytuacji. Na pewno to się też tak jakoś odzwierciedliło i na relacjach rodzinnych, i na nauce dzieci. Na pewno szkoły wiele rzeczy robią. Na pewno można zgłaszać się i do centrów konsultacyjnych, bo na pewno w każdej szkole takie są. Ale też wydaje mi się, że i znów to już jest postawa jak z jednej strony dzieci, rodziców, tak z jednej strony postawa nauczycieli i szkoły, bo z jednej strony zdalne nauczanie ograniczało, powiedzmy, w jakikolwiek sposób, prawda? Trzeba było nauczyć się dzielić się komputerem, wyznaczać czas, znaleźć jakieś takie odosobnione miejsce, żeby móc skupić się. Ale z jednej strony obserwujemy, że zdalne nauczanie otworzyło możliwości i nawet dla dzieci, powiedzmy, z takiego czy takiego pogranicza społecznego, czy dla dzieci znajdujących się w trudniejszej sytuacji, możliwość połączenia się w innym czasie i nie tylko w wyznaczonym czasie lekcyjnym, ale w innym czasie wyznaczonym z nauczycielem, daje szansę na to, żeby nadrobić pewne zaległości. Tutaj wydaje mi się, że największym wyzwaniem dla wszystkich było to, żeby przestawić się na całkowicie nowy tryb pracy, zrozumieć, czym jest tak zwana metoda tej klasy odwróconej, bardzo popularna zresztą już chyba w krajach na Zachodzie, kiedy to Nauczyciel też występuje w roli nie tylko tej osoby, która znaczy wszystko, całą informację podaje, tłumaczy co chwilę, prawda, zmusza do czegoś, ale nauczyciel, no, zmienia się poniekąd rola nauczyciela, staje się takim tutorem, ten, który powinien poprowadzić, wskazać, nie wiem, źródła informacji, bo wiele rzeczy można znaleźć, prawda? Nauczyć korzystać z tych różnych źródeł informacji, nauczyć uczyć się tak naprawdę. Pokazać strategię, w jaki sposób robić notatki, w jaki sposób korzystać z notatek, w jaki sposób dochodzić do wiedzy, szukając jej, odpowiadając na pytania problemowe, dokonać oczywiście ewaluacji razem z uczniami, żeby omówić, co udało się zrozumieć, czego nie udało się, pomóc, czasami nawet nazwać problemy, z jakimi uczniowie spotkali się podczas opanowywania pewnej wiedzy, oswajania nauki, zdobywania umiejętności, bo uczniowie też nie zawsze umieją o tym powiedzieć i jakoś tak nagłośnić, z jakimi problemami spotykają się. Więc wydaje mi się, że tutaj jest największe wyzwanie, że trzeba przejść, zresztą już dawno współczesna szkoła odchodzi od takiego modelu, powiedzmy, że nauczyciel jest osobą, która wykłada, która podaje materiał, taką wszechnicą wiedzy, a uczeń ma po prostu wysłuchać, przyswoić, ewentualnie coś tam przećwiczyć, utrwalić i zapamiętać. Nie, coraz częściej mówi się właśnie o tym takim całkowicie innym sposobie. Nauczyciel jest takim tutorem, który prowadzi swego ucznia po tych ścieżkach różnych wiedzy, ale też i umiejętności. Pomaga sformułować pewne nawyki, które mają pomóc później uczniowi samodzielnie odnajdywać się w tym świecie, nie wiem, wiedzy, nauki.
Jakich umiejętności najtrudniej jest nauczyć, jakie najtrudniej ukształtować w czasie zdalnego nauczania?
Najtrudniej i to, co mówią zresztą sami uczniowie, że zabrakło takiego żywego kontaktu. Zabrakło, na przykład tutaj, jeżeli mówić w wypadku to, co lekcji literatury, lekcji powiedzmy takich tych humanistycznych, zabrakło możliwości Chociaż starano się i przeprowadzić i dyskusję, i wymiana zdań, żeby była, ale mimo wszystko, kiedy to wszystko odbywa się w tej przestrzeni wirtualnej, trzeba nauczyć się całkowicie nowych zasad komunikacji, a to, co uczniowie też mówią, zabrakło takiego żywego, spontanicznego, naturalnego kontaktu, który nieraz jest podczas lekcji. Kiedy widzimy emocje, widzimy reakcje, w jaki sposób słuchacz czy nauczyciel reaguje i możemy odpowiednio też czasami nawet swoją wypowiedź zmienić, odpowiednio też pokierować. Czego było najtrudniej nauczyć się? No wydaje mi się, że najtrudniej nauczyć się dla nauczycieli chyba, znaczy nie nauczyć się, ale po prostu taka jest prawda, że najtrudniej było zweryfikować, na ile wiedza i umiejętności, które demonstrują uczniowie w tej przestrzeni wirtualnej, są autentyczne, prawdziwe, a czy w tym czasie uczeń nie wykorzystuje jakichkolwiek dodatkowych pomocy, powiedzmy, no chyba w taki sposób.
Zdalne nauczanie...
Bo takich pokus, żeby podglądać, żeby gdzieś coś skopiować, jest znacznie więcej. Ale z jednej strony no, to jest sytuacja, kiedy widocznie trzeba częściej zastosować metodę pracy, znaczy tą metodę projektu, kiedy wówczas uczniowie czy w grupach, czy wzajemnie dzieląc się wiedzą, informacjami i już przygotowując konkretne, nie wiem, tak zwany produkt, prawda, cokolwiek by to było, kiedy demonstrują, przedstawiają temat, bronią go, odpowiadają na pytania. Widocznie w taki sposób.
A czy zdalne nauczanie to jest coś, co zostanie tylko na czas pandemii, czy też być może pozostanie w szkołach na dłużej? Czy szkoły wrócą do tego wyłącznie modelu nauczania kontaktowego, czy może będzie to sposób na rozwiązanie problemów z brakiem nauczycieli?
Już teraz słyszę przykłady, kiedy to właśnie z powodu braku nauczycieli szkoły decydują się zatrudnić nauczyciela i tak elastycznie dostosowują rozkład, że nauczyciel może łączyć się z klasą, będąc całkowicie w innym miejscu i w taki zdalny sposób poprowadzić lekcje. Na razie takie przypadki są nieliczne, Ale kto wie, może w tym kierunku też idąc, doskonaląc, prawda, taką ścieżkę edukacyjną, być może to będzie sposób na to, żeby rozwiązać problem z kadrą nauczycieli, prawda, raczej z brakiem, tak? Ale wydaje mi się, że zdalne nauczanie otworzyło też przed nami pewne możliwości, o których kiedyś jeszcze przed 2 laty no, nie pomyśleliśmy, albo czasami myśleliśmy z taką wielką obawą, to teraz widzimy, że jeżeli są kłopoty jakiekolwiek, czy z organizacją procesu edukacyjnego, bo z rozkładem, bo z wyjazdem, bo uczniowie na przykład, któryś z uczniów zachorował, albo nawet chociażby trzeba ucznia przygotować do olimpiady, do konkursu, a nie zawsze jest możliwość odnalezienia tego czasu takiego kontaktowego z powodu różnicy rozkładów, to akurat teraz narzędzia, które zostały opanowane podczas zdalnej pracy, pomagają, one służą nadal temu. Oczywiście kontaktowy sposób prowadzenia lekcji, spotkanie się z nauczkiem tu i teraz podczas lekcji, to też ma swoje walory i teraz dopiero uczniowie to doceniają i rozumieją, ale też z kolei powiedzmy te zdobycze, te nawyki nabyte podczas zdalnej pracy na pewno pozostaną, będą doskonalone i pomogą rozwiązywać problemy, o których wcześniej już tutaj powiedziałam.
A jaki będzie ten rok szkolny? Czy to będzie rok kontaktowy, rok zdalny? Czy łatwo jest się przestawiać? Czy dla nauczycieli sytuacja, gdy nie wiadomo, jak długo będziemy jeszcze uczyć w klasie? Co to wszystko sprawia? Jak się czujecie z tym?
Ja myślę, że oczywiście, że wszyscy czujemy taką niepewność, nawet taki pewien niepokój, bo przyznam szczerze, nie wiem, czy wiele osób chciałoby wrócić do tego stanu, w którym byliśmy wcześniej, kiedy byliśmy przez cały czas zamknięci, jak nauczyciele, tak i uczniowie, i borykaliśmy się ze wszelkiego rodzaju tak naprawdę kłopotami i jak zorganizować proces edukacyjny, który przy zdalnym nauczaniu wymagał znacznie więcej wysiłku, więcej, był bardzo czasochłonny, był też w takim dosyć sporym też napięciu psychologicznym, bo trzeba było zadbać i o swoje rodziny, i o swoich uczniów. To samo zresztą przeżywali też uczniowie, prawda, bo musieli odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości i z niepokojem zresztą śledzimy, co będzie dalej. I mamy nadzieję, że jednak na lekcjach kontaktowych zostaniemy jak można najdłużej.